Siemanko ludziska, witajcie bardzo serdecznie z powrotem w DayZ. Troszkę nas nie było, no ale jest jak jest, ale już jesteśmy z powrotem.
Weird. Weird.
I pewnie już zauważyliście, że niebo jest troszkę takie jakieś inne niż zazwyczaj. Sprawcą tego całego zamieszczenia jest w głównej mierze patch jeden kropka dwadzieścia trzy, który coś tam pozmieniał, jeżeli chodzi o skyboxy, o nieba. Sądzę, że tutaj sobie odpuścimy questy. Te questy już przerabialiśmy, robiliśmy, więc nie ma sensu ich robić, chyba że jakieś uda mi się u tego gościa znaleźć inne questy, których jeszcze nie robiliśmy. No to spoko, bo on tam ma jakąś listę niedostępnych questów. One stopniowo się potem pojawiają, gdy e, wykonujemy te początkowe. Ewentualnie możemy pójść do drugiej wioski, tam jest chyba dwóch gości, albo nawet i trzech gości, którzy dają questy, więc będzie czym wybierać, przebierać. Tak więc co? Przejdźmy już do samej gry. Dobra, postanowiłem, że z tym gościem porozmawiamy. Niedostępne zadania, dostępne zadania. A, jakieś... A, polowanie znowu. To już wiele razy robiliśmy. Jakaś kamizelka. Tylko co ja mam mu tutaj znaleźć? A, to jest te zadanie z... E, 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 e. Już wam mówię, co to jest za zadanie. Tylko odejdę tutaj, żeby gościu nam nie przeszkadzał. No właśnie, to się nazywa trening. I musimy obandażować swoją ranę, wykopać robale, wielkie kijki zrobić na małe kijki i stworzyć ognisko, więc dosyć banalne zadanie. Dobra, bierzemy ten trening. Jeżeli chodzi o... Ha, obandażowanie swojego ała, chyba najlepsza opcja będzie taka. Dobra, może tu na tym asfalcie. No właśnie o to chodziło. Cyk, bandażyk. No szkoda, że on sobie rękę bandażuje, no ale nie będziemy już tak narzekać, nie? No właśnie, mamy jedno z głowy. Buciory z powrotem na swoje sufiksy ubierzemy i będzie gitara.
Cyk, magicznie się pojawiły. Oczywiście, jakby nie inaczej. Robaczki teraz. Nie wiem, czy wędkowanie tutaj działa w tym modzie. W ogólnym DayZ działa, ale tutaj nie wiem. Nie mam żadnego pojęcia. Sprawdzamy. Nie jest git. Dobra, patyczki. Nie, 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 nie. Patyczki. No właśnie, długi patyk na mniejsze. Patyczek, pyk. Rozdzielamy. Dobra. Krótki patyk. Szmatę chyba jeszcze jakąś mamy. Chyba jeszcze mamy, chyba że nie mamy, to mamy problem. Dobra, weźmiemy stąd. Gacie. Do łapki. Tworzenie ogniska oczywiście działa też w... E, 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 nie, to, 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 co ty to robisz? Mamy parzyć, no te palenisko, ognisko to jest potrzebna rzecz. Bo nie zawsze znajdziemy jakieś żarcie, a czasem możemy coś upolować. Cyk. Oczywiście trzeba mieć ogień. Mamy zapalniczkę, którą kiedyś tam kupiliśmy. Fajnie, że ona tak szybko nam się nie zużywa. No i proszę bardzo, jest ognicho. Easy peasy. Next, ziomuś. Kamizelka. No, kamizelkę oczywiście można sprzedać. No, dostaliśmy jakieś nowe zadanie. Idę to od razu sprzedać. Hajs tutaj też jest potrzebny, jakby nie patrzeć. Siderowicz to jest taki cwany lis i taki Żyd. Ups. Nie wiem, czy nie dostanę bana za słowo Żyd, mniejsza z tym. W każdym bądź razie taki skąpy cwaniak, że u niego kupimy za dwa tysiące kamizelkę, a sprzedamy za dwie stówy. Siema mordo. Screenshoty eleganckie. Dobra, czyli mamy zbadać południowe punkty kontrolne. Mhm, czyli mamy tutaj ten zaraz punkt zbadać. Ciekawe, kiedy to naprawiam. Albo to moderzy będą musieli ogarnąć. U, na początku myślałem, że to u mnie jakiś błąd. Wiecie, stery, karta. I to, że nie mam dodatku Livonia, bo zauważyłem, że teraz ten serwer, ten mod wymaga też tego dodatku Livonia. Chyba tylko ten serwer. Nie wiem, ja patrzyłem na ten inny serwer. Mniejsza z tym. Dobra, to jest tu. O co tutaj chodzi? Co ja mam tutaj zrobić? Się tylko tak przejść, czy jakąś czynność tu wykonać?
Serio. Dobra, jesteśmy z powrotem. Nie wiem, czemu tak to się randomowo dzieje, ale jest jak jest. E, oglądałem te pozostałe punkty i nie ma jakiejś tragedii, nie jest to nic skomplikowanego, wielkiego i trudnego. Tutaj mamy fabrykę, więc to jest wszystko koło siebie. Zgaduję, że wszystkie te questy w tej lokalizacji, z tej wioski, tych świeżaków, one w obrębie tych miejsc, tych najbliższych miejsc e, się znajdują tutaj też, proszę bardzo. I to chyba jest ta podstacja elektryczna, gdzie te elektro tam szekelkemekle robi. No właśnie, to jest to. To jest chyba ta, która ma wyładowania, więc trzeba uważać, żeby za blisko nie podejść. W każdym bądź razie na pewno spotkamy stwory w fabryce te jerboła, jabole, czy jak tam chcecie je nazywać. Eee, w tym drugim miejscu to pewnie będą dziki, chyba trzy sztuki, o ile się nie mylę, zazwyczaj są trzy sztuki. No i w ogóle mam innego shotguna, dwururka, która potrafi strzelać od razu dwoma nabojami albo pojedynczo. Dodatkowo ma taki inny, fajny kolor, wykończenie. Widać, że taka przeróbka dopracowana. Ładnie to wygląda. A sobie przyciszę. Siema, gówniaki. Co tam słychać w wielkim świecie? Chcesz w ryja? Z takiej odległości to to powinno zdechnąć, nie? Jednym strzałem. No, on nawet tego nie poczuł, bo hitbox albo coś. Tak jakby to efektu na niego nie miało. <laughs> No, teraz widać krew, obrażenia. Szmaciarz mały. No chodź tu, chodź. Małe gówno. Uuu, ale się rozkroczył. Ugh. Mm, tu, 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 tu. Co ja tu jeszcze mam zrobić? A, teraz tam iść, w te dwa miejsca. Tam jeszcze jest schowek, który chętnie sprawdzę. Zobaczmy, czy tutaj coś jest, czy ktoś coś już zabrał. Eee, tu nic nie ma. Tu chyba nigdy nic nie było.
A, tu już opędzlowane. No dobrze. Jest jeszcze jedno miejsce. Ach, bramy nikt nie zamknął. O nie. Największa zmora tej gry.
I'm tired, boss.
No jak blisko ja mam niby tego być? I gdzie mam patrzeć w jakie... O, o! A, nie wiem, czy bym zdążył do wioski świeżaków. Chyba raczej nie.
Two thousand years later.
Chyba przestało padać. Chyba. Gorzej jak te małe pierdoły się odrodziły. Gadałem? A tu jesteś, misiu. To było dziwne. I to nawet bardzo dziwne. No, jeszcze dwóch. Co jest z rejestracją pocisków na tych małych gówniarzach? No jeszcze jeden został. On gdzieś, gdzieś tam się czai. Coś mi tu śmierdzi. Pewnie jak się oddalę, to nagle mi się na plecach pojawi. Gorzej jak on się zrespawnuje za ileś minut i... Miałem tak z dzikami. To było mega dziwne. Nie było ich tam. Zdążyłem wrócić tu, tam do bazy i nagle słyszę. Mm, koledzy już są. Chrumcio. Jego koledzy. Aha.
Gdzie są twoi koledzy? Gadaj! O, idzie. Spaślak. Próbuję mnie namierzyć. Z kolegą przyszłeś, tak? Twój chłopak. No chodź, chodź. Nie wstydź się. Ha? Dobra. Stacja elektro jeszcze. Fajnie to wygląda, nie? Yep. Wszystko finito.
Are you sure about that?
Nie wiem, co mi się przewidziało, że ja widziałem tam to zaliczone. <laughs> No i teraz mamy complete. Elegancko. Dobra, mordo. Dobra, żeby to miało jakoś ręce i nogi, żeby nie było to zbytnio pomieszane, to tutaj sobie zrobimy cięcie i następnym razem, kiedy się zobaczymy w DayZ, to już będziemy w kolejnej wiosce robić interesy, biznesy, misje i tak dalej i tak dalej. Zobaczymy, co tam są za misje. Pewnie właśnie też będą się te misje opierać na teren wokół tej farmy. Więc pewnie też jakieś polowanie na dziki, psy, pewnie też na te mutanty. Także może być ciekawie. I tam też sprzedawca ma inne rzeczy na sprzedaż, na kupno, więc część pewnie złomu się uda sprzedać, część pewnie nie. I jeszcze sobie w międzyczasie porządek zrobię w ekwipunku, bo wydaje mi się, że za dużo rzeczy ze sobą niosę. I żeby też potem w różnych sytuacjach nie było sytuacji, gdzie muszę przeszukiwać ekwipunek, żeby załadować jeden nabój albo coś w tym stylu. Także w tym filmie z DayZ to by było na tyle z mojej strony. Dzięki wielkie za oglądanie. Jeżeli wam się ten film spodobał, zostawcie kciuka w górę. Jeżeli nie, no to zostawcie kciuka w dół. Po więcej filmów zostawcie suba z dzwoneczkiem. To tyle. Miłego dnia. Trzymajcie się. Peace yo. <laughs>